Kiedyś tylko w głowie miałem twoje dobro. Teraz ci nie ufam, zdrada, kłamstwo, bójdy, mity. Chciałem tylko szczerej prawdy, a dostałem kosę w plecy. Twoje słowa są jak ołów, mają coraz więcej siły. Kiedyś tylko w głowie miałem twoje dobro. Teraz ci nie ufam, zdrada, kłamstwo, bójdy, mity. Chciałem tylko szczerej prawdy, a dostałem kosę w plecy. Twoje słowa są jak ołów, mają coraz więcej siły. Szukałem spokoju, zostałem z chaosem. Budzę się ze łzami każdego poranka. Od tamtej chwili widzę tylko swój rozwój. Tylko studia, książka, moja przytulanka. Zero imprez, jak chcę zdrowieć to boisko. Więcej ran na nogach, ale mniej jest ich na bani. Jak w Chelsea dużo daję, mało dostaję. Serce moje teraz bije tylko dla mnie. Kiedyś tylko w głowie miałem twoje dobro. Teraz ci nie ufam, zdrada, kłamstwo, bójdy, mity. Chciałem tylko szczerej prawdy, a dostałem kosę w plecy. Twoje słowa są jak ołów, mają coraz więcej siły. Kiedyś tylko w głowie miałem twoje dobro. Teraz ci nie ufam, zdrada, kłamstwo, bójdy, mity. Chciałem tylko szczerej prawdy, a dostałem kosę w plecy. Twoje słowa są jak ołów, mają coraz więcej siły. Zamykam serce na nowe znajomości, bo przeszłość boli i daje mi w kość. Już nie wierzę w słowa pełne słodkości. Wiem, że czasem samotność to jedyny gość. Każde wspomnienie teraz traci kolor. Czarno-białe chwile, co nas kiedyś zbliżały. Patrzę w lustro, widzę tam tylko wojownik. Nie ma już nas teraz, walczę sam z falami. Chciałem dla ciebie być opoką, stabilnością. Ty wybrałaś kłamstwa, tanie słowa, fałsz. Teraz to ja tworzę własną rzeczywistość. Każdy krok bez ciebie to dobra przyszłość. Kiedyś tylko w głowie miałem twoje dobro. Teraz ci nie ufam, zdrada, kłamstwo, bójdy, mity. Chciałem tylko szczerej prawdy, a dostałem kosę w plecy. Twoje słowa są jak ołów, mają coraz więcej siły. Kiedyś tylko w głowie miałem twoje dobro. Teraz ci nie ufam, zdrada, kłamstwo, bójdy, mity. Chciałem tylko szczerej prawdy, a dostałem kosę w plecy. Twoje słowa są jak ołów, mają coraz więcej siły.